Cześć, tu Ania po godzinach. <clears throat> Sorry. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.17 moda, który się nazywa VOXELMAP i dodaje nam minimapę do naszej gry, żebyśmy się nie zgubili. No i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać cztery pliki z internetu. Zatem wchodzimy na taką stronę, do której link jest w opisie do filmu. To jest strona z pobieraniem Fabrica. Tutaj klikamy na Download Installer i stąd pobieramy plik. Po czym wchodzimy na taką stronę, do której link jest również w opisie do filmu. To jest strona Fabric API. Zjeżdżamy w dół, tutaj stąd, tutaj przy Recent Files pobieramy, szukamy wersji Minecraft 1.17 i stąd pobieramy tutaj, klikając na tę strzałkę w dół, plik. Potem z kolejnej strony, do której link jest w opisie do filmu, to jest strona z VOXELMAP, VOXELMAP na Fabric właśnie, bo pamiętacie, że pobraliśmy Fabric, VOXELMAP na Fabric, tutaj szukamy, tu jest wersja Minecraft 1.17 i tutaj klikamy na tę strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. Po czym wchodzimy na taką stronę, do której link jest w opisie do filmu, to jest strona z modem mod menu. Dzięki temu modowi będziemy wiedzieć, co mamy zainstalowane, jakie mody. No i tutaj zjeżdżamy w dół i tutaj stąd patrzymy gdzie, na wersję Minecraft 1.17, klikamy strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. No i jak mamy już pobrane, to możemy zainstalować. No i co robimy? Klikamy jednocześnie przycisk R jak robak i Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury i wyskakuje nam wtedy takie okienko Run, czyli uruchom. Tutaj wpisujemy procent app data procent i klikamy OK. I wtedy nam wyskakuje folder roaming, w którym to mamy folder .minecraft. Wchodzimy do folderu .minecraft i tutaj w folderze .minecraft mamy folder versions. Wchodzimy do folderu versions i tutaj musimy mieć folder 1.17. Jeżeli nie macie tutaj w folderze versions folderu 1.17, to musicie uruchomić Minecraft chociaż raz na wersji 1.17 i wtedy podczas uruchamiania tej właśnie wersji stworzy się tutaj folder 1.17. No i jak już mamy ten folder, to możemy zacząć instalować. No i co robimy? Klikamy dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy na pobrany przez nas Fabric Installer.
I czekamy chwilkę, czekamy, czekamy, czekamy. O, aż nam się pojawi takie okienko. Tutaj nic nie zmieniamy, tu jest wybrana wersja Minecraft 1.17, jest gotowe do instalacji, klikamy Install i już po chwili jest sukcesem zainstalowane. Klikamy OK, to zamykamy, to zamykamy, uruchamiamy Minecrafta. No i pojawił nam się launcher i tutaj w launcherze wybieramy sobie profil, <clears throat> przepraszam, z Fabrikiem, czyli klikamy tutaj na strzałkę i stąd z możliwych dostępnych profili wybieramy profil z Fabrikiem na wersję Minecraft 1.17. Po czym klikamy Play, klikamy tutaj, że zrozumieliśmy, że to będzie wersja zmodowana Minecrafta, klikamy Play i czekamy, aż nam się tutaj wszystko zainstaluje. No i mamy już tutaj okno z grą, już jest pokazane, że jest zainstalowany Fabric, czyli gra jest zmodowana. Tutaj zresztą taka gwiazdeczka jest, to też znaczy, że gra jest zmodowana. No i tutaj tymczasem nic nie zmieniamy, wychodzimy z gry, quit game, wychodzimy i teraz zainstalujemy te pozostałe pliki, czyli znowu klikamy R jak robak plus klawisz, przycisk Windows, pojawia nam się okienko uruchom, wpisujemy procent app data procent, klikamy OK, folder roaming, folder .minecraft, wchodzimy do folderu .minecraft i tutaj podczas uruchamiania właśnie gry, <clears throat> przepraszam, gry z Fabrikiem stworzył nam się tutaj właśnie w folderze .minecraft folder mods. Wchodzimy do folderu mods i przerzucamy te pozostałe pliki do folderu mods. Mod menu, Fabric mod VOXELMap i Fabric API. Wszystkie są w folderze mods. Zamykamy zainstalowane, uruchamiamy znowu launcher. Sprawdzamy, czy jest wybrany profil z Fabrikiem. Jak jest, to OK, jak nie jest, to klikamy tu strzałkę i wybieramy stąd i klikamy play i czekamy, aż nam się uruchomi strona startowa gry. No i mamy stronę startową gry. Dzięki modowi mod menu mamy tutaj zakładkę mods, w której możemy zobaczyć, co mamy zainstalowane. No i widać, że mamy zainstalowany właśnie mod menu, czyli coś, co dodaje nam ten właśnie przycisk i listę, którą możemy zobaczyć, oraz że mamy zainstalowane VOXELMap, czyli minimap i world map. OK, wchodzimy w single player i tworzymy sobie świat. Ja zwykle jeżeli chcemy się teleportować, bo VOXELMap daje nam możliwość teleportowania, to musimy tutaj włączyć cheatowanie. Także tu musi być on.
Więcej opcji, zawsze skrzynkę. OK, OK. No i czekamy, aż nam się otworzy światek. No i mamy nasz światek. Takie drzewka dookoła i tak dalej. <laughs> I tutaj mamy na środku napisane, że witajcie w VOXELMAP i tak dalej, i tak dalej. Z, zamknij tę wiadomość, czyli to, co jest właśnie napisane i nam przeszkadza strasznie. Czyli klikamy Z i tego nie ma, hura, hura. No i teraz tak, jak widzicie, mapa jest zainstalowana, można już by sobie tak po prostu chodzić i już się nie zgubimy. Ale oczywiście chcielibyśmy, żeby to nam coś również pomagało. Zatem wchodzimy w Escape Options Controls i tutaj na dole mamy, że VOXELMAP Menu to jest, klikamy literkę M jak menu, jak mapa. OK, done, done, done. Zatem klikamy M jak mapa i tutaj jest, że tutaj sobie jestem wśród drzew. Można to przybliżyć, oddalić kółkiem myszy oczywiście. No i tutaj mamy waypoints, czyli klikamy sobie tutaj, nowy waypoint, czyli wpisujemy sobie S, T, A, R, T. Kolor zielony może być, OK. OK, zrobione. Mamy tutaj, że jest start. Tutaj jest przycisk Options, wchodzimy w Options, to są właśnie opcje minimapy. Jak widzicie, tutaj jest napisane, koordynaty są tutaj, gdzie jesteśmy w tym momencie, więc możemy to sobie wyłączyć, jeżeli nam to przeszkadza, albo włączyć. Możemy, jeżeli mapa nam przeszkadza, możemy ją wyłączyć. Wtedy te koordynaty są tutaj, możemy je też wyłączyć, ale oczywiście wszystko włączamy. Lokacja, możemy ją mieć po prawej stronie, tu, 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 gdzie tam nam się chce tę mapę mieć. Wielkość teraz jest duża, większa, jeszcze większa i jeszcze większa i malutka i regularna. Zostawimy sobie regularną, jest kwadratowa, możemy ją zmienić na kółko, może się kręcić albo może być w miejscu, że zawsze północ będzie na górze. Ok, niech się kręci. Waypointy, żeby jak pokazuje, czy znakiem, czy dwoma, czy wcale, czy beaconami, czy znakiem, czy dwoma. No to dwoma, beacony i znaki. Ok, mamy to tutaj wszystko zaznaczone, done, done. O, i teraz jest malutka minimapka. Pokazuje nam, gdzie jesteśmy. I mamy zaznaczony waypoint. O, tutaj, o, tam idzie w niebo. <laughs> Idzie w niebo, dobra. Game mode creative. Ok, polecimy sobie gdzieś. Z daleka widać, gdzie jest nasz waypoint. To lećmy sobie, gdzie by tutaj. Czy tutaj są jakieś jaskinie na przykład?
Nie wiadomo. Ok, sobie tutaj wylądowaliśmy. Tam widać to. Dobra, to sobie zrobimy tutaj nowy punkt. M, waypoints. Twórz nowy. Tutaj, że jesteśmy na górze. Albo dobra, góra. Góra. Śnieżna, śnieżny, a. <clears throat> Zróbmy sobie taki ładny różowy kolorek. Nie, to nie jest ładny różowy. Ej, nie done, tylko edit. Tutaj kolorek bardziej bym chciała. <clears throat> Sorry. No dobra, to taki tutaj fiolet. Dobra, może być taki, jest w sumie podobny. Ok, góra śnieżna, ok. O, i teraz jak zmniejszyliśmy, to widzimy, że tutaj jest start, tutaj góra śnieżna. I teraz jeżeli byśmy się chcieli teleportować na start, to możemy to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy to jest, że klikamy tutaj prawym przyciskiem myszy. Ej, co to było? Pierwszy klikamy prawym przyciskiem myszy i teleport tu. Tada! I już jesteśmy w tym miejscu, gdzie jest nasz start. Tak. A gdzie jest nasza góra śnieżna? Tutaj, gdzie jest taka strzałeczka malutka fioletowa. O, i tam jest nasza góra śnieżna. No i teraz na drugi sposób, żeby się teleportować, drugim sposobem to jest, że wchodzimy w M jak mapa, waypoints, zaznaczamy góra śnieżna, czyli to miejsce, gdzie się chcemy teleportować i tutaj teleport tu. <clears throat> Tak jak wspomniałam, żeby się teleportować, musimy mieć włączoną opcję cheatowania, bo bez tego to ani rusz. Chciałabym zejść do jakiejś jaskini, żeby wam pokazać, że minimapa pokazuje, co tam piszczy pod ziemią, ale nie ma. Dobra, to zrobimy tak, że sobie tu po prostu zrobimy dziurę i się do tej dziury wciśniemy. No tak, jest cały czas jasno nad nami, więc dlatego minimapa cały czas pokazuje to, co widać na górze, ale jeżeli przejdziemy tam kawałek dalej, gdzie już nie będzie tak jasno. O, to już nam się minimapa ściemniła, zatem zrobimy sobie ją większą, żeby widzieć. O, taką. Don, don, don. O, i widzimy, o, co tutaj mamy. Pod spodem mamy kopalnię. Widać z tej mapy. Na dużej mapie niestety tego nie widać. Tylko na tej. Okej, no to kopmy dalej pod siebie.
O. <clears throat> I widzimy, oczywiście my jesteśmy tutaj na środku, a tutaj nam się pojawiają różne rzeczy, oczywiście stwory, potwory również. Co to jest za stwór ten tutaj, który jest teraz koło tego creepera, który się pojawił? Co to jest tu? Nie wiadomo. Jakie dźwięki. Ciemno, ale myślę, że dojdziemy do czegoś tutaj. Co to jest za stwór? Dobra, może weźmy sobie coś, żeby nam było trochę jaśniej. Co się stało? Dlaczego już tego nie mam? Dziwne to było. Dobra, wsadzimy tutaj sobie. Okej. A, bo my jesteśmy w takim. Dobra, idziemy do tamtego. Zobaczymy, co to jest za stwór. Już jesteśmy w miarę blisko. Tylko pytanie za 100 punktów, czy on jest na tym poziomie, co my, czy na innym. Cicho, bo się przesunął ten stwór. To gdzieś tutaj by musiał być. Chyba nie znajdziemy. Już go nie ma. No dobra. W każdym razie, jak widzicie, <laughs> mapa działa. Pokazuje nam waypointy, gdzie też są, tutaj, tutaj i gdzie my jesteśmy i w ciemnościach, znaczy w jaskinie pokazuje, co tam w jaskiniach jest. I pająki słychać. Fu, brzydki jesteś. Dobra, to ja kończę. To się jeszcze teleportniemy ładnie. Teleportnij się do startu. Nie, na górę. Na górę śnieżną. Teleport, ok. I jesteśmy tutaj. To ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jak jeszcze chcecie poradniki. Jeżeli chcecie poradniki z wcześniejszych wersji Minecraft, to zapraszam na kanał zaprzyjaźnionego z nami Craftstonesa. No i tymczasem trzymajcie się do jutra. Pa, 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 całusub 102.